Jurty, które buduję od podstaw, zaczynając od podłoża, podłogi, izolacji, są tradycyjne, sprowadzane z Mongolii. W ubiegłą zimę, jak na zewnątrz miałem temperaturę minus 20 stopni, w środku potrafiłem zachować temperaturę 20 stopni na plusie, więc różnica była 40 stopni i w pełni komfortowo można ją użytkować i mieszkać nawet w zimie. Ruch wewnątrz jurty mongolskiej według tradycji obowiązuje zgodnie ze wskazówkami zegara. Konstrukcja jurty składa się z dwóch filarów przeważnie, które podtrzymują całą konstrukcję. Na dwóch filarach umieszczone jest koło, do którego zamocowane są tyczki, których jest prawie 100. Listewki są mocowane za pomocą sznurków lub impregnowanej skóry wielbłąda. Tyczki z ażurową ścianą połączone są z kolei za pomocą włosia z ogona końskiego. Nie stosujemy gwoździ i śrubek w tradycyjnej jurcie mongolskiej. Dzięki modyfikacjom, które zastosowałem w tradycyjnych jurtach mongolskich, są one całoroczne i są odporne na warunki klimatyczne. Zabezpieczam je na tyle solidnie, że nie dostaje się do nich wilgoć, woda i są przede wszystkim odporne na niskie temperatury. Termoizolacja, którą stosuję, zapewnia stałą temperaturę w pomieszczeniu i jest w stanie przetrwać największe mrozy. Bardzo się cieszę, że moje rozwiązania i pomysł budowania jurt mongolskich w Polsce zyskuje coraz większą popularność i że będzie mogła ona służyć teraz i dzieciom, które będą mogły bawić się i spędzać miło czas w tej pięknej konstrukcji. Wiele razy w swoich podróżach przekonałem się, że otwieranie się na inne kultury, na inne zwyczaje jest bardzo wartościowe i wiele razy przydawało mi się to w życiu.
Myślę, że pobyt maluchów i dzieci w takiej orientalnej i ciekawej konstrukcji może spowodować wzbudzenie zainteresowania i ciekawości świata, może nawet i dalszych podróży w nieznane.